4 listopada w Senacie był czytany druk numer 63. Była to petycja indywidualna odnośnie alienacji rodzicielskiej. Jaki wyszedł z tego morał, jaki wyszedł z tego finał? Otóż taki, że senatorowie, głównie panie senator, bardzo jednoznacznie podeszły do tego druku, indywidualnego druku, co też jest niestety oznaką tego, że no, my pojedyncze osoby, pojedynczy faceci, którzy chcemy walczyć o nasze prawa, o nasze starania się wobec kontaktu, w tym przypadku z dziecka, bo alienacja rodzicielska jest utrudnianiem kontaktu z dzieckiem, no jesteśmy w znacznym części skazani na niepowodzenie, gdyż jak oglądamy nagraną petycję, jest przedstawione, że 90% alienowanych rodziców to są matki, czyli matki są pokrzywdzone w alienacji rodzicielskiej. Minimalny odsetek ojców to jest problem, z którym spotykamy się w Polsce, no co jest totalną nieprawdą. Wiadomo, są też takie sytuacje, ale znaczna część osób ograniczających władzę to są matki wobec ojca, tym samym krzywdzą dziecko, tym samym krzywdzą ojca. Inną kwestią, jaka została podjęta podczas półgodzinnej debaty, jest to, że matki są zmuszane przez sądy polskie do wydawania dzieci przez przemocowych ojców, przemocowych rodziców, czyli wszyscy ojcowie w Polsce są agresywni, używają przemocy wobec swoich dzieci i matki przez sądy są zmuszane do tego, żeby mieć wydawane dzieci i te dzieci oczywiście są wydawane, bo przecież nie ma tak w Polsce, że matka nie wydaje dziecka, wszystkie są wydawane, bo takie są wyroki sądowe oraz to, że no, uważają, że każdy rodzic, każdy ojciec w tym przypadku jest przemocowy bądź ma jakieś patologiczne podłoże. No, jak wiemy dobrze, niestety tak do końca nie jest. Są takie sytuacje oczywiście i należy się temu przyjrzeć osobiście i o to już dbają odpowiednie instytucje, odpowiednie branże, że tak powiem, związane z kobietami i z ich prawami, co mnie cieszy. Więc czas, żeby zacząć walczyć o prawa ojców, prawa facetów, żeby były równie traktowane, równie respektowane. Podsumowując, indywidualne podejście, indywidualna petycja do takich organów jak Sejm czy Senat, no niestety kończą się niepowodzeniem, gdyż nie ma oparcia tego ani prawnego, ani merytorycznego, ani nie ma za nimi, że tak powiem, instytucji, która ma jakiś szacunek wobec społeczeństwa. Więc niestety, tak jak nawołuję, tylko w ilości siła, tylko w grupie i tylko w wielkości i w świadomości społecznej jesteśmy w stanie w naszym przypadku coś ruszyć, coś próbować zmienić. Pojedynczo nie mamy żadnych szans, pojedynczo jesteśmy skazani na niepowodzenie i to, co się działo w ostatnich 10 latach, będzie się dziać dalej, dopóki nie zmienimy tego.